Dobry wieczór. Jesteśmy w domu państwa Lazarewiczów. Konie ich hodowli startują w konkursach skokowych. Obok nazwy mają prefiks Lazar. Chciałam zrobić do hodowcy i jeźdźca pisma Polskiego Związku Hodowców Koni rozmowę, wywiad, który także ukaże się w innych mediach społecznościowych. Dobry wieczór, Edmundzie.
Dobry wieczór.
Czy to prawda, że jednym z koni twojej hodowli zainteresowana jest tak znamienita zawodniczka jak Edwina Tops-Aleksander, która będąc żoną Jana Topsa ma możliwość zakupu praktycznie każdego konia bardzo dobrego, skokowego, no nie tylko w Europie?
Potwierdzam. Myślę, że tym koniem jest zainteresowana nie tylko pani Edwina, ale i wielu innych zawodników. Nie rozważamy możliwości sprzedania tej klaczy do innego zawodnika niż topowego po prostu. Zależy nam na tym, aby klacz ta mogła w przyszłości pokazywać się również na największych arenach międzynarodowych. Jest to klacz, która w tym roku startowała w 11 longinach jako ośmiolatka i 10 przeszła na czysto. To jest dosyć rzadkie po prostu u tak młodych klaczy. Jest to klacz o dosyć wyjątkowym pochodzeniu. Jej matka Angela de la Cruz startowała wcześniej pod Grzegorzem Kubiakiem i Jarkiem Skrzyczyńskim. Sama Velvet jest po Verdim. Jeśli chodzi o jej matkę, Angelę de la Cruz, jest po numero uno z matki Pozandol. Myślę, że to jest dosyć ciekawa linia, dla mnie wyjątkowa. Klacz ta urodziła nam już dwie córki i jednego syna, ogiera uznanego Darko Lazar. W tej chwili jej córka Velvet Wanilia Lazar znajduje się u Tomka Niśkiewicza. Jest świetnie przygotowana do sportu. Od przyszłego roku razem z matką i z Staccato Lazar będą startowały w zawodach międzynarodowych. Myślę, że Wanilia Lazar niczym nie ustępuje matce. Liczymy, że będzie przynajmniej osiągała takie same wyniki. Velvet Lazar ma córkę Wanilię Lazar. Wanilia Lazar jest po Vagabond de la Pont.
Ona również ma córkę i ta córka jest po ogierze Folklerze. Czyli mamy w tej chwili zapewnione 4 pokolenia. Angela de la Cruz, Velvet Lazar, Vanilia Lazar i For Lazar.
Czyli generalnie w takim przypadku możesz myśleć o sprzedaży Velvet, ponieważ masz zabezpieczoną całą stronę żeńską dalej w hodowli i użytkowaniu sportowym.
Więcej, za 2 tygodnie będziemy robili in vitro na klaczy Velvet Lazar.
Skąd zainteresowanie i chęć inwestowania w hodowlę koni? Czy to jest związane z tym, że miałeś w rodzinie kogoś, kto hodował konie? Czy jest to w twoim przypadku zajęcie jak gdyby po raz pierwszy w pierwszym pokoleniu?
Śmiało mogę powiedzieć, że jestem skończonym amatorem. Zajmuję się końmi w pierwszym pokoleniu, ale tak nie do końca, ponieważ dziadek był największym fachowcem we wsi, mimo że nie posiadał konia. Każdy, jak miał jakikolwiek problem, zgłaszał się do dziadka. Wujek był kowalem.
Problem z koniem.
Problem z koniem. Wujek był kowalem, do którego przyjeżdżali rolnicy z całej okolicy. Mnie bezpośrednio dotknął taki dziwny przypadek, że chyba jako pierwsze dziecko w Polsce, jako pięciolatek zostałem wyrzucony z przedszkola przez konia. Polegało to na tym, że w czasie żniw byłem troszeczkę kłopotliwy, więc mama z babcią zaprowadziły mnie do przedszkola. Na wsi były takie organizowane w okresie letnim. No i jak przyszła kolej na mnie, że mogę sobie wsiąść na drewnianego, bujanego konia, skorzystałem z tej okazji, ale jako że nie chciałem opuścić tego konia, bojąc się, że więcej na niego nie pozwolą mi wsiąść, do końca działalności tego dnia przedszkola siedziałem na tym koniu. W związku z tym przedszkolanka zadzwoniła do babci i do mamy, żeby sobie przyszły po tego pana i że więcej w przedszkolu nie ma dla niego miejsca. W związku z tym to jest taka sprawa, która w jakiś sposób nakreśla mój stosunek do koni. Większość młodych chłopców, dzieci marzy o tym, żeby być strażakiem, policjantem, żołnierzem. Moim marzeniem było to, że jak będę dorosły, żeby mógł stanąć sobie na wozie drabiniastym i jechać w dwa konie na pole po prostu po zboże. Takie miałem marzenia.
Mój stosunek do koni też określa to, że kilka lat temu, kiedy mieliśmy Wigilię u nas w domu i zjechała się cała rodzina, to wszystkich zaskoczyło to, że potrafiłem wymienić imiona wszystkich koni sąsiadów z wioski, w której spędzałem wakacje, maści i imiona po prostu koni wszystkich gospodarzy w okolicy. To chyba nakreśla jakiś mój emocjonalny stosunek po prostu do koni, które zawsze gdzieś jako marzenie i cel przewijały się przez moją głowę i myśli. No i skończyło się tym, że na tym etapie życia, kiedy zbliżałem się do emerytury, razem z żoną postanowiliśmy poświęcić ten etap życia tylko i wyłącznie dla koni, dla dobrych koni.
Jaki jest Twój cel hodowlany? Ponieważ są hodowcy, którzy chcą kojarzyć, chcą odchowywać źrebięta, chcą te źrebięta sprzedawać. Inni chcą hodować i oglądać konie sportowe będące ich własnością. W momencie, kiedy sprzedajesz konia, już nie masz takiego wpływu na to, co się z nim będzie działo dalej. Inni chcą dochować się ogiera hodowlanego, który może zmieni bieg historii. Jaki jest Twój cel hodowlany, jeżeli chodzi o konie sportowe?
To dosyć proste. Moim marzeniem, właściwie celem hodowlanym, tak jak powiedziałaś, jest to, aby polski jeździec na polskim koniu, czyli wyhodowanym w Polsce, wymyślonym w Polsce, mógł startować na największych arenach międzynarodowych. Stąd możliwość sprzedania dobrego konia czy wybitnego konia tylko w najlepsze ręce. Fakt, że ja już nie będę jego właścicielem, ale w umowie zawsze będzie zapisane, że ten koń nie ma możliwości zmiany imienia. Zawsze będzie musiał startować po prostu pod imieniem Velvet Lazar, czy Staccato Lazar, czy po prostu ten określony znak firmowy zawsze po prostu pozostanie. Zakładamy w tej chwili 5-6 źrebiąt rocznie, z czego chcielibyśmy zatrzymywać 2. Mamy wyselekcjonowanych kilkanaście matek, naprawdę z najwyższej półki, gdzie strona męska przynajmniej w 4 pokoleniach chodziła konkursy 160. Staramy się używać ogierów najlepszych, Bez względu po prostu na cenę, które pasują po prostu do tych matek. I naszym celem jest to, żeby te konie, które u nas zostaną, czyli te najlepsze, wyselekcjonowane, startowały i pokazywały się na największych arenach, czy w Polsce, czy za granicą.
Wybierasz klacze. W jaki sposób i w jaki sposób dokonujesz selekcji, jak je oceniasz, skąd decyzja, że ta akurat ma iść do hodowli, a ta będzie na sprzedaż i ta na sprzedaż też jest koniem, może być, czy jest koniem dobrym, bo nie jest sztuką sprzedaż koni bardzo słabych.
To znaczy, naszym celem jest wyhodowanie możliwie najlepszych koni. W związku z tym zawsze początek hodowli opiera się na doborze najlepszych klaczy, jakie możemy uzyskać po prostu na rynku. To, co dzieli nas hodowców, na pewno jest to, że każdy ma swoje ulubione linie. Ja wierzę w te linie, które po prostu mam u siebie, czyli Eurocommerce Berlin, wspaniałą matkę mamy, która dała między innymi mistrza Polski czterolatków Okeja. Mamy świetną francuską klacz po Balubé di Rouet, Chin Chin, Quidam de Ravel, Landaum. Mógłbym wymieniać przynajmniej po prostu 10-12 takich linii. To są nasze wybrane, ulubione linie. Każda z tych klaczy dała już przynajmniej po dwa źrebaki i to nie jest sztuką zachować do hodowli najsłabsze jednostki. Wręcz odwrotnie. Jednostki, które zostają do hodowli, nie powinny niczym ustępować tym koniom, które trafiają do sportu. Nawet w tej chwili, jak sięgamy do nowoczesnej technologii in vitro, klacze nosicielki powinny być jak najbardziej zbliżone jakościowo do matek dawczyń. W związku z tym hodowla jest prostym pomysłem po prostu na życie, ale zaczyna się od doboru właściwych matek. Wartość moich koni, tych, które zostawiamy w ramach selekcji i będziemy i prowadzimy po prostu ich karierę sportową, jest nie mniejsza niż najwyższe ceny, jakie w tej chwili w ostatnich 2 latach uzyskano na aukcjach polskich koni arabskich.
To jest bardzo optymistyczna informacja dla wszystkich, którzy chcą hodować konie sportowe i co ważne też chcą wpisywać konie swoje do polskich ksiąg.
Edmund, co zadecydowało, że zapisujesz konie do polskich ksiąg, czyli teraz twoje konie będą miały polskie paszporty? Konie będą wpisane do Księgi Polskiego Konia Sportowego, czyli SP. Wiemy, że dobre konie, nie jest ważny kolor paszportu. Wiemy, jak było z Nevadosem. Gregory Wathelet ma kolejnego konia hodowli Stanisława Szurika i nie przeszkadzał mu zielony paszport Polskiego Związku Hodowców Koni.
Wracając do mojej decyzji, ona jest prosta. Następują znakomite zmiany w strukturze polskiej hodowli. Wszyscy wiemy, że coraz więcej koni w Polsce wyhodowanych przez polskich hodowców, wymyślonych, chodzących po polskich pastwiskach, jest wpisane do ksiąg zagranicznych. Myślę, że chociażby zaufanie do Twojej osoby, mam nadzieję, że kontakty z wojewódzkimi ośrodkami po prostu hodowli pozwoli na takie zmiany, że nie tylko ja, ale i inni coraz szerzej będą wpisywali po prostu polskie konie do polskiej hodowli. Ja wcale nie ukrywam, że głupio się czułem, jak moje konie zdobywały medale na Mistrzostwach Polski młodych koni. Konie od matek wymyślonych przeze mnie, wyhodowanych w mojej stajni, chodzące po moich pastwiskach, były traktowane jak konie zagraniczne. Czas z tym skończyć. To są polskie konie i mają mieć polskie paszporty.
Proszę powiedz mi, co Twoim zdaniem powinno szczególnie mocno w nowo tworzonej strategii rozwoju koni polskiej hodowli, koni z polskimi paszportami. Co jest tak bardzo istotne dla Polskiego Związku Hodowców Koni, nad czym warto się pochylić, jeżeli chodzi o polepszenie tej hodowli, o to, żeby coraz lepsze konie miały paszporty polskie. Co jest istotnego?
Czyli mówimy o koniach, a nie o strukturze zespołów ludzkich, które cały czas trzeba poprawiać.
I o Polsce.
Ja na przykład zajmując się zupełnie inną działalnością, miałem taką zasadę, że na przykład kiedy zajmowałem się medycyną, to była to strefa pacjenta. Jak wchodził po prostu pacjent, to wszystkie działania, czy recepcji, czy lekarza, czy pielęgniarki musiały być nastawione po prostu na dobro tego pacjenta. Jeśli chodzi o hodowlę, to na dzień dzisiejszy nie ma żadnych ograniczeń. Jeśli chodzi o embriotransfery, jeśli chodzi o in vitro, praktycznie to są teraz tylko i wyłącznie pomysły hodowlane. Jeśli nie oprzemy się na najnowocześniejszej hodowli, a mogę powiedzieć, że Idziemy chyba w dobrym kierunku. Rok temu miałem okazję odbyć rozmowę z doktorem Zającem i z doktorem Witkowskim. Było mi trochę smutno, że myśląc o in vitro muszę klacze czy do Kerosa, czy do Avantei po prostu do Włoch. Rozmowa ta praktycznie zaowocowała tym, że zostałem zaskoczony informacją od doktora Zająca, że praktycznie podjął decyzję, zakłada tego typu ośrodek i będzie najnowocześniejsze technologie realizował na terenie Polski. Czyli praktycznie możemy śmiało dzisiaj powiedzieć, że jeśli chodzi o pomysły hodowlane, jak i materiał hodowlany, nie ma żadnego ograniczenia. To jest tylko inwencja po prostu hodowców, pomysły na linie hodowlane, no i tak zwany palec Boży, oby Pan Bozia był po naszej stronie.
Okej, powiedz z Twojego doświadczenia, rozmowy, wiem, że lubisz rozmawiać nie tylko z Jorisem de Brabanderem, tak na marginesie bardzo znanym hodowcą z Belgii, który jest właścicielem Vigo Darsuj, ma całą linię Curly Chin i jest wyjątkową osobowością. Co powinno charakteryzować dobrego hodowcę według Ciebie?
Pomysł na hodowlę i to, co właśnie powiedział i podkreślał, wyniosłem to z tej rozmowy, że tak naprawdę czempiony rodzą się w brzuchach matek. Jeśli przeanalizujemy wyjątkowe konie, czy ujeżdżeniowe, czy skokowe, proszę zauważyć, że one przeważnie pochodzą z małych lub średnich stajni, w których mamy czas na te wszystkie procedury, o których powiedziałem, gdzie mamy czas na szczególny stosunek do koni, gdzie mamy jeszcze szansę na dobranie dobrego zespołu ludzkiego, aby te konie rodziły się, wyrastały po prostu w znakomitej, sprzyjającej po prostu atmosferze. Koń, tak jak człowiek, chyba najgorzej znosi stres. Dzień w stajni dla źrebaka, dla konia to dzień stracony. Koń każdego dnia powinien wyjść po prostu na pastwisko, na powietrze, bez względu jakie by były po prostu warunki. A koń sportowy nie może mieć, najlepiej jakby wychodził 2 razy dziennie praktycznie z boksu, ale minimum ta godzina poza boksem jest praktycznie niezbędna dla prawidłowego rozwoju po prostu konia.
Ukazał się bardzo dobry wywiad z Gregorym Wateletem, który w sposób szczególny potraktował ogiera Nevados, ale on mówił, w jaki sposób próbuje motywować i spowodować, że jego konie sportowe nie będą znudzone pracą. I to jest między innymi różnorodność warunków, w których trenuje, różnorodność zadań. Bardzo trudny jest okres zimowy, ale on też próbuje to urozmaicić, żeby koń się nie nudził.
To mówię o koniach sportowych i to jest może bardzo ważne i trudne do zrozumienia dla wielu i często koń ma czas na przejście między halą a stajnią. Koniec, wychodzi godzinę. Także też to już jak gdyby dla wszystkich zainteresowanych jazdą konną. Koń jest, po prostu musi nie być znudzonym, musi chcieć.
Zdecydowanie tak. To znaczy na przykład w tej chwili Tomek Miśkiewicz 6 dni w tygodniu, każdego dnia, można powiedzieć, mamy zupełnie inne zadania, które realizuje z końmi. Koń tak jak człowiek, ma gorsze dni, lepsze dni. Jeśli widzimy, że koń danego dnia czuje się nie najlepiej, nie fajnie, musimy na to reagować i trening skracać. Szczególnie jak my się zajmujemy młodymi końmi, to jest podstawa. Współpraca z koniem musi polegać na bez przerwy podawaniu mu nowych zadań. Młode konie, tak jak każde zresztą konie, są niezwykle ciekawe. Cały czas musi coś się dziać. Koń młody szczególnie nie może być zniechęcony, nie może być przepracowany, a absolutnie nie może być znudzony. Mamy do czynienia z dużymi hodowlami, jest to nie do zrobienia po prostu. Przy takiej dużej ilości koni nie da się wypracować takich procedur, aby każdemu koniowi zrobić dobrze.
Indywidualnego podejścia, że jest to fabryka bardziej już.
Dokładnie i stąd zwrócenie uwagi mojej przez Brabandera, że właśnie w małych hodowlach dużo łatwiej wychować konie znakomitej po prostu jakości. Oczywiście nie da się odejść od genetyki matki i dobór najlepszego ogiera, jakiego możemy dla tej klaczy znaleźć.
Kończąc naszą rozmowę dzisiaj, powiedz, czym dla ciebie jest dobry hodowca? Jaka jest definicja? Czego byś oczekiwał? Jak możesz go opisać i scharakteryzować?
Hodowca składa się z marzeń. Każdy te marzenia będzie realizował na swój sposób. Tak jak powiedziałem wcześniej, każdy ma swoje ulubione linie. Co nie znaczy, że ktoś ma gorsze, ktoś ma lepsze, inne. Ktoś ma zaufanie do linii Col de la Brie, inny do Quidam de Ravel, powiedzmy. I tak mówimy teraz o tych typowych, wyjątkowych reproduktorach, które zaznaczyły się w sposób niezwykły w hodowli. Ale praktycznie nie da się nic więcej powiedzieć, to jest tak jak w życiu. Ludzie składają się z marzeń, hodowcy też. I proszę mi wierzyć, że hodowla niekoniecznie musi być dzisiaj hazardem.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.